O, tato, co ty tutaj robisz?
Przyszłem zobaczyć, co porabiasz, Róża.
Och, tato, no wiesz, jak ja tutaj lubię być. Ja po prostu uwielbiam las i no wiesz.
Tak, wiem, ale miałem ci dodać na urodziny, kiedy będzie starsza, ale chcę ci dodać wcześniej.
Co takiego?
Proszę bardzo.
A? Mapa? Ale po co mi ona?
Kiedy dorośniesz, to zobaczysz.
Nie wiem, o co chodzi, tato, z tą mapą, ale dziękuję ci bardzo. Kocham cię, tatusiu.
Ja ciebie też, Różo. No gdzie ona jest? O, przyszła jaśnie pani. Wybacz, Sydney, że to tak trwało, ale po prostu nie chciało mi się biec. Róża, dobrze wiesz, że się zaraz spóźnimy. Zaraz, zawody! To ci chciałam powiedzieć, nawet chłopaki na nas czekają. Dobra, lecimy! No ale zaczekaj na mnie! One są, zaraz się zaczną zawody. No w końcu. Przepraszam was, że tak to tyle trwało. Co tak długo? Ech, przyznacie, Róże, ona po prostu szła sobie powoli. No co, wyleciało mi z głowy, że są zawody. Dobra, dobra, chodźcie już, bo zaraz się zaczną. Zaczynają się! O, gratulacje dla zwycięzców! No i koniec. Dobra, chodźmy już. Przyznam, zawody były bardzo fajne.
Owszem. Dobra, widzimy się jutro.
Tak. Do zobaczenia. Pa, Róża. Pa.
Fajnie dzisiaj było, o? Ale super! Teraz może co innego niech pani opowie. Mamo, opowiedz na temat tej legendy.
O, przepraszam. Dzień dobry, źrebaki.
Cześć, Róża.
O, Róża, coś cię tutaj sprowadza do nas?
Chciałam posłuchać na temat tej legendy.
Tu teraz pani opowie źrebakom. No dobrze, a więc w pewnym lesie, który jest bardzo daleko od nas, znajduje się pewien skarb.
Skarb?
Owszem. Do tego lasu trzeba mieć tajemniczą mapę, która prowadzi właśnie do tego lasu. Tylko ci, którzy są śmiałkami, mogą tam wejść i są odważni.
A kiedy tam wejdą i pokonają wszystkie przeszkody, zwyciężą i dostaną nagrodę. Albo jeden koń dostanie nagrodę, który jest wyjątkowy. Wow. I to na tyle. Mamo, to było genialne! Jak dorosnę, będę chciała znaleźć ten skarb. Kochanie, nie znajdziesz go, nie mamy mapy do tego. No dobrze, chodźmy się pobawić. <laughs> Do widzenia pani. Pa mamo, później przyjdę. Dobrze, do zobaczenia, miłej zabawy. O, a coś jeszcze chciałaś, Róża? Tak. Chciałabym się zapytać, co to za mapa do tego skarbu? Czy to jest prawdziwa w ogóle ta informacja? Owszem. Czy ten skarb istnieje? Tak. Ale ja chyba nie mam do tej mapy. Kurczę, no. Róża, nie pamiętasz? Czego mam nie pamiętać? Kiedy byłaś mała, twój tata dał ci mapę. Mapę? Zaraz, wiem jaką mapę! Pamiętam już! To jest mapa do skarbu. Dobra, dziękuję pani, do widzenia! Do widzenia! O, to jest to! Za trzema drzewami. O, chyba chodzi o to. A to są chyba ścieżki. Och, tato. Ach, żebyś tylko mi powiedział, gdzie to jest. Chociaż nie, zaraz. Chyba wiem, gdzie ten las jest. Domyślam się. Trzy drzewa. Tak, wiem, gdzie to jest. Dobra, rano pójdę do Sydney i pójdziemy razem z moimi przyjaciółmi poszukać tego skarbu. Dobra, muszę się przygotować. A jak się miło śpi. Ha. Kto o takiej porze może pukać? Jeju. Halo. Sydney! Posłuchaj, znalazłam skarb, a dokładnie mapę i chcę, żebyśmy wyruszyli poszukać skarbu. O czym ty pleciesz? Róża, czy ty wiesz, która jest godzina? Która? Szósta! Wiesz? A tam to już i tak trzeba wstawać. No ta ciekawa, w ogóle co to za skarb i co to za mapa jest? Posłuchaj, mój tata jak była mała dał mi mapę. No i co mam ja z tym wspólnego? No, chodzi mi o to, żebyśmy razem z jeszcze tam z chłopakami poszli poszukać tego skarbu. W końcu i tak nie macie co robić. Co to jest? Ty w ogóle wiesz, gdzie to jest? Nawet nie rozumiem tej mapy. No wiem! Ty chyba zwariowałaś. Nie, nie zwariowałam. Ruszamy. Idziemy po chłopaków i idziemy po ten skarb.
Ech, o matko. No dobra, chodźmy. <laughs> A ja się chciałam wyspać. Jest ta mapa. No, ja rozumiem, Róża, ale ty wiesz, która jest godzina? No właśnie, specjalnie tutaj musiałam przyłazić, żeby po jakąś mapę iść, czy nie wiem co. Nie po mapę, tylko po skarb, widzicie tu. Gdzie jest ten X? Sydney. Na mnie nie patrz, Cayenne. Ja jej nic nie nagadałam. No to co, pójdziecie ze mną? Bardzo was proszę. To może być niesamowite odkrycie. Nie dość, że mój tata mi to dał, to może być taka pamiątka. Proszę was. Ojeju, dobra, kiedy to musimy iść? Teraz! Co? Ale ja jeszcze muszę coś zjeść. Dobra, to po jedzeniu i ruszamy. Ech, dobra. Dobra, już prawie jesteśmy. Prawie? Jeszcze kawałek zostało, a ja mnie już nogi bolą. Marakesz, nie marudź, tylko chodź. Po co ja z wami już poszłem? No okej, prawie jesteśmy. O! Cześć! O, cześć! Ja jestem Róża. Sydney? Marakesz. Cayenne. Miło poznać, ja jestem Roza. Jesteście tu nowymi końmi dzikimi? Że przepraszam, jakimi końmi? A, konie ze stajni, tak? Przepraszam bardzo, to ty jesteś z dzikiego stada? No owszem, ale nieważne. Po co wam mapa i gdzie wy idziecie tak daleko? Mój tata dał mi, jak byłam mała, taką mapę. I też ta mapa prowadzi do skarbu. No widzę, ale doczytasz się potem, Róża? Tak! No cóż, no jeszcze trochę macie kawałek. Wiecie co? Mogę iść z wami, bo i tak nie mam co robić. Jasne, chodź! Przyda nam się kolejna towarzysz do naszej, że tak powiem, ekipy. No dobra, no to ruszajmy. Nie dam rady już więcej i zróbmy przerwę. Właśnie, Róża, już się powoli robi ciemno. No dobra, ale jutro rano wyruszamy. Nareszcie odpoczynek. Ach, tak. No. A gdzie jest Róża? Hmm? O, Marakesz, to nie powinieneś spać? Właśnie chciałem tobie zadać te pytanie. O co chodzi? Czemu nie śpisz? Wiesz, po prostu... Nadal nie wiem, o co chodzi z tą mapą. To znaczy rozumiem ją, ale po co tata miał mi ją dawać? Ta mapa mi po prostu go przypomina i tęsknię za nim. Róża.
Co? Po prostu twój tata może dał ci to, żebyś o nim nie zapomniała. A jeśli chodzi o skarb, to nie wiem. Nadal uważam, że to nie jest prawdziwy skarb. Że to istnieje. Ja uważam i myślę, że dojdziemy w końcu do tego. W końcu i tak już daleko poszliśmy. Nie możemy zawrócić. Tak, wiem. Dobra, chodź się połóż. Musimy być wypoczęci. Dobrze, chodźmy. Wstajemy! No chyba żartujecie teraz? Dobra, wszyscy wstali? Tak.
O, za wcześnie trochę.
No cóż, musimy już iść. Dobra, chodźmy. Okej, teraz mamy tutaj przejść. Stać! Nie wolno przejść przez te przejście. To ja to miałam mówić. Nieprawda, ja! Przepraszam. Czy ja dobrze widzę, czy chyba mam jakiś sen? Czy ja widzę dwa miśki, pandę i niedźwiedzia polarnego? Na to wygląda. Ej, ty! Ja jestem magicznym niedźwiedziem polarnym, bo tak to bym nie wytrzymał na ciepłym. Heh, odezwał się. Widzisz, jakie pandy są lepsze? My to możemy wytrzymać, a ty to jakiś dziwny jesteś. Nie zapomnij, że jestem magicznym niedźwiedziem, tak samo jak ty. Nie, nie. Dobrze, dosyć już tej kłótni. Chciałabym przejść przez tę ścieżkę. Niby czemu mamy cię wpuścić? Mamy wpuścić konie? Heh. Jaki żart. Heh. No cóż, dobra, powiem to wprost. Dostałam, kiedy byłam mała, od taty taką mapę i ona prowadzi do skarbu. I czy możecie nas spuścić? Moja droga, ja i mój kolega pilnujemy tutaj tę, że tak powiem, ścieżkę i nie możemy nikogo wpuścić. Chyba że... Chyba? Chyba że podacie hasło. Jakie hasło? Nie rozumiem. Ja miałam mówić hasło! Nie, ja miałem mówić. Nie, ja! Sam jesteś banan normalnie. O, da się sobie zwariować. Co? Sama jestem. Ej, ej, uspokójcie się. A ty się nie wtrącaj. Ach, po pierwsze, ja się nazywam Róża, a po drugie, jeśli chodzi o hasło, no to ja go nie znam. Ech, dobra, przestańmy się kłócić. Dobra, zgoda. Czyli mówisz, że hasło, tak? Nie wiesz jakiego hasła. No tak, chyba że... A sprawdź na odwrocie mapy. No okej, ale raczej tam nic nie będzie. I widzisz hasło? Tak, hasło Róża?
Zapraszamy. Zaraz, moje imię? Twój tata chyba wiedział, jakie imię dać lub hasło. Cóż, no okej. To my już idziemy. Dziękujemy, że nam pozwoliliście przejść i bardzo was proszę, nie kłóćcie się. Dobra, dobra. Życzymy wam miłej podróży. Dziękujemy. Okej, teraz mamy tutaj iść. Słyszycie to? Tygrys! A! Tygrys, ale w lesie? Nie wiem, uciekamy! Czekajcie na mnie! A! Chyba już poszedł. Wchodźmy. Dobra, ale cicho. Idziemy, ja się boję. To tutaj? Nie wiem, muszę sprawdzić na mapie. Gdzie jest mapa? Nie, Róża, nie gadaj, że ją zgubiłaś. Nawet mi tego nie mów. O nie, musiałam ją zgubić podczas jak uciekaliśmy przed tym tygrysem lub ja nie wiadomo co to było. Nie, to i co teraz? No to świetnie, i co teraz? Zaraz, czekajcie. Na mapie było 3 drzewa, tak? Tak. Zaraz. Raz, dwa, bo to są dwa i trzy. To tutaj jest! Na pewno? Tak, nie mylę się, chodźmy! To tutaj jesteśmy. <gasps> Patrzcie! Czy to jest diament? Nie wiem, ale piękny. Wow. Róża, popatrz. Co się stało? Dzień dobry. Nazywam się Róża. Witaj, Różo. Tak, znam cię. Niby skąd? Ja pani nie. Jestem magicznym koniem, który chroni sercu lasu. Zaraz, to jest serce lasu? To w takim razie, bo ja dostałam od taty taką mapę. Tak, wiem wszystko o tobie. Przybyliście długą podróż i znaleźliście to, co chcieliście. Jedną chwilę! Czyli po prostu poszliśmy szukać tego sercu lasu? No chociaż w sumie ładne te serca, ale po co to wszystko? Bo piękne to jest, ale nie rozumiem, po co mój tata mi dał tą mapę? Róża, tata cię sprowadził tutaj, a dokładnie dał ci tą mapę, żebyś się dowiedziała o pewnej tajemnicy, o której nie wiedziałaś. Podejdź tutaj. Dobrze? Posłuchaj mnie. Pamiętasz swoją mamę? Niestety nie. Otóż ona była królową lasu. Lasu? Owszem, ale potem urodziła się jej córka.
Zaraz, czyli ja byłam jej córką, czyli ja jestem księżniczką? Owszem. I to należy do ciebie. To jest korona? Owszem. Wow, Róża, jak ty pięknie wyglądasz w niej. Czyli będę dzisiaj do ciebie mówiła wasza wysokość. Przestańcie. <laughs> Dziękuję za koronę i bardzo dziękuję. Dobrze, do zobaczenia. Musicie już wracać. Ale jak mamy wrócić, skoro nie mamy mapy? Moja magia wam pokaże drogę do domu. Do zobaczenia. Do zobaczenia, dziękujemy. Wiecie co, opłacało się jednak iść do tego skarbu. Tak. <laughs> To co, najlepsi przyjaciele? Przytulasek? Dobra. <laughs> Haha! Wracajmy do stajni.
Said you follow me.